Siema widzowie, dzisiaj troszkę o skrzynkach, ale przede wszystkim też o naszej skrzynce Fever Case, bo kurczę, chcę rozmawiać na temat tego, jak ta skrzynka może sobie długoterminowo radzić, bo pojawiły się komentarze, kurczę, długoterminowo nie wiem, czy trzymać i kurde, no trzeba o tym pogadać. Nie tylko też o Fever Case'ie, bo też pogadamy o tym, co moim zdaniem wpadnie do rotacji, sprawdzimy statystyki, bo wreszcie tutaj tracker jakoś tam porządnie działa, już nie ma tych ograniczeń u góry, więc fajnie, ale zanim przejdziemy, więc no, pokazuję normalną wreszcie otwieralność skrzynek, więc zanim przejdziemy, zapraszam Was na Pirate Swapika, stronę, gdzie wymienicie swoje skiny, polecam tutaj swoje skiny wymieniać, jeżeli ktoś akurat chce. Tutaj macie darmowe 10 dolarów z kodzikiem ELzard przy wymianie, więc wpisujcie kodzik, a jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek i ceny czarmów, więc wyjmiecie dużo przekozackich craftów. Jest tego na stronie od zawalenia z czarmikami, można je zdejmować, sprzedawać osobno. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem darmowe 35% bonusu przy doładowaniu. Przy wpłacie takiej darmowej stówki, <laughs> przy wpłacie takiej stówki darmowe 35 ziko. Linkarz będzie w opisie filmu, wbijajcie, a my przechodzimy. Może jeszcze przed Fever Case'em przejdziemy do tutaj Case Trackera, jak to wygląda aktualnie. Powiem Wam tak, dużym faworytem do wypadnięcia jest Recoil. Naprawdę dużym jest faworytem Recoil, też patrząc na otwieralność. Wiadomo, Dreams and Nightmares w kolejności powinna teraz wypaść, a potem Recoil. Ale z drugiej strony, no Recoil, kurczę, no zobaczcie, to jednak jest różnica. To jest jednak ponad milion, milion z kawałkiem skrzynek więcej otworzonych Dreams and Nightmares to 1 300 000. To jest dużo. To jest bardzo dużo pieniążków przede wszystkim. Warto to patrzy, ale no w dalszym ciągu polecam mieć tą i tą skrzynkę. Widzów, gdyby wyleciał Dreams and Nightmares z takich pieniążków, jakie są teraz na tej skrzynce, powiem Wam, że legendarnie powyżej dziesiątki by spokojnie poleciała ta skrzynka. Luźno. Więc jeżeli macie Dreams and Nightmares, wydaje mi się, że warto je trzymać i jeżeli dropicie przede wszystkim Dreams and Nightmares, to te 6 zł z kawałkiem lepiej nie sprzedawać, bo najwyżej nam spadną o te, jeżeli nie wypadnie, myślę, że z 50 groszy. No to nie jest duża strata, a mogą wylecieć bardzo fajnie. Więc warto te skrzynki trzymać, ale wydaje mi się, że jednak Valve będzie chciał wszystko spieniężyć i będzie patrzeć typowo na Recoil Case'a, bo jest mniej otwieralny. Zobaczymy, jak będzie, bo to może do tego czasu jeszcze może dużo minąć, bo wydaje mi się, że na pewno dostaniemy skrzynkę do karnetu i będą dwie skrzynki w karnecie, a po jakimś czasie nam pójdzie info, że Fever Case wypada. Albo może dadzą info, że Fever Case wypada, wywalą i zaraz wrzucą nową skrzynkę, też tak mogą zrobić. Zobaczymy. A teraz przechodząc do Fever Case'a. Kurczę, ta skrzynka, strategia z nią jest prosta, jak na niej zarobić. Jak na niej zarobić? Jeżeli poleci info, że ta skrzynka wypada z karnetu, to ona poleci te info i będzie jeszcze w karnecie. Co wtedy robimy? Jeżeli mamy teraz Fever Case'y, a powinniśmy mieć ich dużo, jeżeli poleci automat, sprzedajemy na górce po wypadnięciu, sprzedajemy i za te pieniądze najlepiej kupujemy karnet, gramy i kupujemy skrzynki. Albo poczekamy chwilę, pod górce spada i dokupujemy, chociaż moim zdaniem warto i dokupić, i grać, przede wszystkim grać, jeżeli chcecie grać, no to idealnie i expić te po prostu skrzynki, bo te skrzynki długoterminowo, to, że one wypadną, będą naprawdę mocne. Ktoś tak może powiedzieć, będzie ich od zawalenia, halo, supply będzie ogromny. Owszem, i pewnie przez jakiś czas może być to problem, ale długoterminowo, tak jak wspominałem, długoterminowo naprawdę ta skrzynka jest mocna. Patrząc na otwieralność, zobaczcie, zobaczcie, Fever Case dominuje. Wiadomo, galerii jest nisko, bo już jest poza pulą dropów i podrosła. No i czy są jakieś super skiny? Moim zdaniem są najgorsze ogólnie, ale to jednak pokazuje. Mi się wydaje, że Fever będzie dominował. Też pokazuje, jak galerii też nie było tego mało odbierane. Wiadomo, Fever pobił go na łeb, ale zobaczcie, w niedługim czasie galerii potrzebowała, żeby aż tak wywalić. A jednak Fever będzie lepszą skrzynką. Więc no, jest tu duży potencjał. No patrzcie, jak galerii teraz też rośnie ostatnim czasem i no pokazuje nam ta skrzynka, że jest naprawdę przemocarna, nie? Pokazuje nam, że jest przemocarna, więc przechodząc do rozkminy, moim zdaniem taką strategię najlepiej mieć na Fever Case'a i przede wszystkim tą skrzynkę długo trzymać. Kosy jeszcze, nie? Kosy. AWP Prince, tym. No nie, no kozacka. Kozacka jest ta skrzynka, moim zdaniem. To jest moja opinia. No, warto to mieć po prostu na przyszłość. Warto to mieć na przyszłość, jest to dobra skrzynka i mam nadzieję, że będziecie słuchać mojego polecenia, bo w przyszłości kiedyś, jak tej skrzynki już nie będzie w karnecie, to naprawdę będziemy zbierać grube, grube pieniążki z magazynu, więc mam nadzieję, że posłuchacie. A ja życzę miłego dnia, strzelcie subika i trzymajcie się. Cześć, cześć.